Niedzielę, ostatni dzień festiwalu, rozpocząłem od koncertu zespołu dwa T M dwa trzy. Na ten zespół, na ten koncert czekałem najbardziej. dwa T M dwa trzy to zespół, który słucham od ponad dwudziestu lat. Ich pierwsze płyty to jest dla mnie encyklopedia muzyki rockowo-alternatywnej, tego jak można mieszać, łączyć, dzielić różne wpływy. Wydali w, w tym roku swoją kolejną płytę, wspominałem o nim chyba w pierwszym podsumowaniu, tego, tego pierwszym tegorocznym podsumowaniu. I już widziałem ich na żywo w kwietniu, więc byłem ciekaw, jak to teraz wypadnie. Oczywiście to, że grali jako pierwsi, to, że grali w pełnym słońcu, to, że grali krótszy set, no to jest wszystko minus. Niemniej pokazali, że muzyka zespołu dwa T M dwa trzy to jest nadal petarda koncertowa. Wszyscy w doskonałej formie, wszyscy na najwyższych obrotach i rzeczywiście, no to jest, tam jest potęga. I w tych nowych utworach, ale przede wszystkim w tych starych utworach. Riffy, refreny, energia, dynamika. No to był chyba jedyny zespół grających jako pierwszy danego dnia, który rozkręcił jakieś tam pogo. Zresztą najwięcej ludzi było na tym koncercie, jeżeli chodzi o te pierwsze koncerty na całym festiwalu. No szkoda, że nie grali później. Szkoda, że nie mieli więcej czasu. Niemniej zagrali naprawdę dobry koncert i mam nadzieję, że, że dalej będą się rozwijać, dalej będą nagrywać i dalej będą koncertować.
Jezus, tylko Jezus jest Panem. Jezus, tylko Jezus jest Panem. Jezus, tylko Jezus jest Panem. Jezus, tylko Jezus jest Panem.
Następna na dużej scenie była Daria Zawiałow. W gronie moich towarzyszy w naszej małej wiosce namiotowej była dyskusja o tym, czy Zawiałow w ogóle pasuje do takiego festiwalu jak Jarocin. W końcu ostatnia jej płyta nosi tytuł Dziewczyna Pop i rzeczywiście sporo tamtego popu jest. Ja natomiast pamiętam jej występ sprzed trzech lat i pamiętam, że to była bardzo dobrze zagrana sztuka. W związku z tym nie miałem wątpliwości, że ona się na tej scenie odnajdzie i faktycznie tak było. Na nowej płycie są numery rockowe i one się sprawdziły bardzo dobrze. Są numery trochę bardziej popowe, one sprawdziły się trochę gorzej. Natomiast generalnie Zawiałow zagrała muzykę rockową, gitarową. Sama też dużo więcej gra na gitarze niż poprzednio. Widać, że to tutaj jakieś postępy zrobiła. Był to dobry koncert, który, który pokazał, że to młodsze pokolenie rzeczywiście też coś sobą reprezentuje. I mówiąc szczerze, trochę jestem zaskoczony, że w tym roku tylko Zawiałow była jedynym, jedynym przedstawicielem tej pop alternatywnej sceny. No ale cóż, tak, tak to się poukładało. Niemniej, niemniej rzeczywiście to był dobry koncert, bardzo dobrze się na nim bawiłem. Po Zawiałow na dużej scenie zagrał zespół Armia. Warto zauważyć, że dla Tomasza Budzyńskiego, wokalisty lidera tego zespołu, było to już drugie wystąpienie tego dnia. Wcześniej zagrał zespołem dwa T M dwa trzy. Zważywszy na to, że w kwietniu po koncercie dwa T M dwa trzy w Warszawie wylądował na obserwacji w szpitalu, troszeczkę byłem zaniepokojony tym, czy da radę fizycznie. Ale dał. Koncert Armii był w tym roku jedynym koncertem jubileuszowym. Zespół obchodzi swoje czterdziestolecie. W związku z tym Budzyński przygotował set, który obejmował całą historię zespołu, chyba właśnie bardziej od końca do początku. W pewnym momencie do zespołu dołączył Darek Malejonek, który przejął bas. Przypomnę, Malejonek grał na basie na płycie Legenda i rzeczywiście czuć było różnicę. Oczywiście Basista, aktualny basista Armii jest bardzo dobrym muzykiem i niczego mu nie brakuje. Natomiast no, Malejone gra po prostu inaczej, bardziej punkowo, bardziej tak brudno, ale też nada, daje troszeczkę inny drive i to było słychać. W związku z tym bardzo ciekawy smaczek, przyjemny, koncert żywiołowy, kompletny, bardzo udany jubileusz.
Jeżeli nam zabraknie sił, jeżeli nam zabraknie sił, zostaną jeszcze może i wiatr, zostaną jeszcze może i wiatr. Yeah! Nadejdzie nasz czas. Walcz, Ukraino! Trzymaj się! Trzymaj się! Nadejdzie nasz czas!
Następny na dużej scenie był zespół Riverside. Nie jestem może wielkim fanem tego, tego bandu, natomiast nigdy nie widziałem ich na żywo i bardzo byłem ciekaw, jak brzmi zespół, który osiągnął tak dużo za granicą. No i przyznam, że brzmi światowo. Myślę, że zdecydowanie był to po pierwsze najlepszy koncert tego festiwalu, po drugie byli to najlepsi muzycy na tym festiwalu, po trzecie były tutaj najlepsze światło na tym festiwalu, najlepsze nagłośnienie, wszystko było co najmniej oczko wyżej. No ale umówmy się, jeżeli Riverside jeździ po świecie, jedzie do Stanów Zjednoczonych i gra koncerty dla swoich amerykańskich fanów, to rzeczywiście to zobowiązuje. Oczywiście było pytanie, jak zabrzmi zespół progresywny w Jarocinie, jak zostanie przyjęty przez jarocińską publiczność. I tutaj absolutnie mm, ogromny szacunek dla, dla wokalisty, frontmana, który no, idealnie jakby wszedł w sytuację. Jego konferencjerka bardzo dobrze przygotowana pokazywała, że on wie, gdzie jest, co gra, dla kogo gra. Cały ten koncert był tak zaplanowany, żeby ta jarocińska publiczność, która lubi śpiewać, lubi klaskać, lubi uczestniczyć w koncercie, żeby miała na to miejsce. Oczywiście można powiedzieć, że się troszeczkę wywyższali, mówiąc o tym zespołem progresywnym, który, który gra bardziej skomplikowaną muzykę. A dla mnie to wszystko było w punkt, to wszystko było z odpowiednią dozą ironii, autoironii i przyznam, że, że rzeczywiście był to show kompletny od początku do końca. Jeden z najlepszych koncertów, jakie w ogóle widziałem w Jarocinie.
Tegoroczny festiwal w Jarocinie zamykał zespół Cool Kids of Death. Jest to dosyć znaczący powrót jednego z najważniejszych zespołów, polskich zespołów początku dwudziestego pierwszego wieku. Co prawda osobiście ja nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem ich twórczości, ale rzeczywiście no, zrobili sporo zamieszania, zarówno tym, jak grali, co grali, ale też jak nagrywali swoją pierwszą płytę, a robili to w domu na komputerach. Bardzo byłem ciekaw, co to będzie za muzyka i rzeczywiście też czekam na ten koncert. Po pierwsze, trochę zaskoczyli organizatorzy, dlatego że między koncertem Riverside a koncertem Kulek było pół godziny przerwy, w których nie działo się nic. Skończyły się koncerty na mojej scenie i była po prostu cisza. Nie wiem też, czy, czy zespół C K O D, jak sami sobie mówią, nadawał się na zamknięcie tego festiwalu. I był to drugi koncert, który mnie zmęczył. Czekałem po prostu na te dwa największe przeboje, które były na sam koniec. No zagrali. Zagrali i, i okej. Natomiast ani uważam, że nie był to dobry pomysł na koniec festiwalu, ani też nie zaliczam tego koncertu do jakichś szczególnie dobrych, jakie widziałem w tym roku.
Hej, panie menadżerze, Z T V prezenterze, słynna dziennikarko. Hej, panie redaktorze, mocny Aktorze, na żywo i w kolorze. Panie techniczarzu, poeto, piosenkarzu, idolu na ołtarzu. Małe butelki z benzyną i kamienie wymierzone w ciebie. Małe butelki z benzyną i kamienie wymierzone w ciebie. Wymierzone w ciebie.
Jak zauważyliście pewnie, ominąłem w tym roku małą scenę. Po pierwsze dlatego, że nie bardzo miałem na nią siłę, ale chyba przede wszystkim dlatego, że nie miałem motywacji, ponieważ nikogo na tej scenie nie znałem. Wszystkie zespoły, które występowały w tym roku na małej scenie, były dla mnie nowością. I trochę mnie to zaskakuje, jak to się dzieje, że z jednej strony staram się być na bieżąco, a z drugiej strony jednak nie jestem na bieżąco. Myślę, że znalazłbym parę innych bandów, które, które tam by się równie dobrze nadawały, a które mają troszeczkę lepszy, ciekawszy dorobek, większy dorobek niż, niż te zespoły, które tam w tym roku wystąpiły. Z brudnymi dziećmi Sida na czele, gdzie no, dla mnie to jest jakaś taka kompletnie niezrozumiała sytuacja. No nie trafiło to do mnie, w związku z tym mała scena w tym roku dla mnie nie istniała. Tak samo jak ominąłem koncert zespołu Vader, no bo to jest muzyka, której kompletnie nie rozumiem, nie czuję i nawet nie próbuję o niej mówić. Podsumowując, Jarocin dwa tysiące dwudziesty czwarty uważam za udany. Może nie wszystko było dokładnie tak, jakbym chciał, natomiast te koncerty, które widziałem, w większości mi się podobały i nadal uważam, że, że Jarocin to jest miejsce, które chyba najlepiej reprezentuje to, co się aktualnie dzieje na polskiej scenie rockowej i mam nadzieję, że kolejna edycja to będzie nadal reprezentacja tego, co aktualnie dzieje się na polskiej scenie rockowej dobrego. Dziękuję wszystkim moim towarzyszom, dziękuję tym, którzy ze mną się bawili na koncertach, tym, którzy ze mną spędzali czas pod namiotami. Do zobaczenia w przyszłym roku. Postscriptum. Pozdrawiam też dwóch y, widzów, którzy mnie zaczepili, którzy przyznali się, że, że mnie kojarzą, rozpoznali mnie. To zawsze bardzo miłe, kiedy się spotykam na żywo z kimś, kto, kto ogląda te moje produkcje. Chodzi mi po głowie, żeby w przyszłym roku jakoś się oflagować i, i rzeczywiście może, może mieć więcej takich spotkań, bo to zawsze miłe i budujące. Dzięki panowie i też mam nadzieję widzimy się w przyszłym roku.